Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka, a to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Ogrody botaniczne.
Dzisiaj Peppa i George idą do ogrodów botanicznych. Pani Królik jest głównym ogrodnikiem.
Witajcie w naszych ogrodach botanicznych. Znajdziecie tu rośliny ze wszystkich stron świata.
Uuu.
Nasz pierwszy ogród to dzika łąka kwietna.
Byłaby ładna, gdyby ją troszkę uprzątnąć.
Tato świnko, właśnie tak mają wyglądać dzikie łąki kwietne. Trzeba się postarać, żeby wyglądała tak nieporządnie.
A.
Podoba się motylkom i pszczółkom.
To prawda, dzikie łąki kwietne są bardzo dobre dla motylków i pszczółek.
<laughs>
Chcielibyście zobaczyć pozostałe ogrody?
Tak, prosimy.
Tak, prosimy.
To jest szklarnia.
Bardzo tu gorąco.
Tak, Peppo. Właśnie tutaj rosną rośliny, które pochodzą z bardzo gorących miejsc. Mamy kaktusy, mamy palmy.
Uuu. A.
To jest tak zwana muchołówka.
Dlaczego nazywa się muchołówka?
Bo łapie muchy. Patrz!
Muchołówka właśnie złapała muchę.
<laughs> George, pobawmy się w muchołówkę. Ja będę muchołówką, a ty możesz być muchą. Bzz, bzz, bzz. George, złapałam cię. <laughs> Teraz ja będę muchą, a ty będziesz muchołówką. <laughs> George, muchołówki nie umieją biegać.
Ojejciu, George jest bardzo smutną muchołówką.
Przepraszam, George. Oboje bądźmy muchami.
O, uspokójcie się, małe muszki. Jest zbyt gorąco, żeby tu bzyczeć.
Nie martwcie się, w kolejnym pomieszczeniu jest chłodniej. A to jest nasza chłodnia.
Czy to ogród z bieguna północnego?
W pewnym sensie, ale prawidłowa nazwa to ogród arktycznej tundry.
Uuu, lody! Pani Królik, czy lody rosną na biegunie północnym?
Nie, zepsuła nam się lodówka, więc trzymamy je tutaj, żeby się nie roztopiły. Macie ochotę na lody?
Tak, poproszę. Dziękuję.
Peppa i George kochają lody nawet gdy jest zimno.
<laughs>
Chodźcie za mną. Przed wami wilgotny las deszczowy.
O! Pani Królik, skąd wzięła się nazwa las deszczowy?
Nazywa się lasem deszczowym, bo to naprawdę jest las. I często tu pada.
Zaczyna padać co godzinę o pełnej godzinie.
Jak milutko.
Deszcz w lesie deszczowym jest przyjemny i ciepły.
Pokój, w którym pada, gdy tego chcesz. Przydałby się taki w domu.
Mamy taki pokój, tato świnko, nazywa się prysznic.
<laughs> No tak.
A tam pracuje pan królik.
Pan Królik jest w pracowni doświadczalnej.
Witajcie wszyscy. Moim zadaniem jest tworzenie nowych roślin.
Jak?
Cóż, tak jak robią to motylki i pszczółki, przenosząc pyłek z kwiatka na kwiatek.
Kwiatki produkują nasionka, z których powstają nowe roślinki.
Mm, jak pięknie pachnie ten kwiatek.
Mm, ten śliczny kwiatek nie ma żadnego zapachu.
Gdy przekładałem pyłek z kwiatka na kwiatek, z nasionek powstał nowy, który pięknie pachnie i jest śliczny.
Mmm, naprawdę pachnie cudownie.
To samo można robić z warzywami.
Połączyłem tę pyszną marcheweczkę z tą oto większą, która nie jest aż tak pyszna.
I powstała duża, pyszna marchewka.
Yy, niestety nie. Powstała mała, niezbyt smaczna marchewka.
O.
Chcielibyście teraz zobaczyć ogród dla dzieci?
Tak, prosimy.
Czeka tam na was coś naprawdę wspaniałego.
Fontanna?
Nie.
Może wodospad?
Nie. Wspaniała, wielka kałuża błota!
Wow! George, chodźmy!
Peppa kocha ogrody botaniczne, szczególnie te, gdzie jest błoto.
Świnka Peppa. Świnka Peppa. Świnka Peppa.